Witam serdecznie. Zobaczymy partię Michała Botwinnika z meczu o Mistrzostwo Świata, a może nawet nie, ale o meczu w najsilniejszym turnieju na świecie z Mistrzostw Związku Radzieckiego z pięćdziesiątego piątego roku. A, tam mecz o Mistrzostwo Świata se możemy darować. Partia jest ciekawa, prawie miniatura. Smysłow białe, Botwinnik czarne. No i bo Smysłow gra w stylu młodego kaczoreczka. No i teraz dopiero Smysłow mięknie. Gra ruch mało elastyczny i niespodziewanie przechodzi do wariantu zamkniętego obrony sycylijskiej. A takie, taki grał niby debiut ćwierć Retiego. Skoczek B D dwa. I on to ćwiczył, to panowie ćwiczyli, ćwiczyli, mieli przećwiczone. To trzeba wziąć pod uwagę, że to nie jest mecz o Mistrzostwo Świata, gdzie partyjnym faworytem jest Michaił Mojsiejewicz Botwinnik i Smysłow może wygrać. Chociaż podobno Kotow nie bał się wygrywać z Botwinnikiem. I E pięć. Zamknięcie centrum jest korzystne dla białych, które mają większą elastyczność gry. Właśnie o C trzy. Biały koń stanie na D pięć, a czarny nie stanie na D cztery. O, taki drobiazg ktoś powie. F pięć. Ostro. Ostro. Jak Cagliostro. Cagliostro był taki Włoch. Nazywał się Cagliostro. Przemieniał żelazo i ołów w złoto. Tak jak ja, moich podopiecznych, których uczę szachów. B cztery, C B cztery. C B cztery to niebezpiecznie jest bić, bo po hetman B trzy hetman zza winkla Atakowałby króla, koniś by se skikał, w te i we w te nie wiadomo gdzie, groziłby benioski, nie benioski. Więc dlatego nastąpiło F E cztery, D E cztery, goniec E sześć. I teraz niedobre było hetman E dwa. Być może na tę koncepcję liczył Botwinnik. Zakombinujmy, co przygotował Botwinnik na tę koncepcję. Czas leci, czas leci, czas poleciał. No, Botwinnik, jak to Botwinnik? Pozycyjną ofiarę jakostki i wjazd na białe pola. Ale i hetman się nie rozstroi, tym bardziej, że goniec bity jest ze szachem. Nie wiadomo czemu tu taki. Tego spokojnie. Smysłow. Koniś E trzy, żeby nie wisiał. Skoczek zbił na B cztery. Botwinnik postąpił bardzo ryzykownie w stylu Wiktorka Korcznojka. Wieża wchodzi. Tu dekompozycja czarnych pionków. I co z tym zrobić? Bije, bije, bije. Słabe to, słabe to, słabe to. Goniec H sześć. Kolejny taki udar z zawinkla. Tym razem kombinujemy jak Wasia Smysłow. Państwo kombinują. Kończy mi się jeszcze, będę miał jeden taki. I przerzucę się na Amandę Zelgaucza. To odpowiadam na pytania widzów. Amanda Despalada. Ach, pychota. Wieża B sześć. O tu na ten punkt mówiłem. Na ten punkt. Wcale nie brał pionka. Od, proszę bardzo, Botwinnik oddaje żywiciela czarnych pól. I se naskakuje. Wtrącone. Teraz lepsze było hetman E siedem. Ale też nie wygląda tu ani różowo, ani kokosowo. Spokojne odejście, nic się nie dzieje.
Tu Levenfish, Levenfish zalecał otakę. No ale to jest przewagą białych. Przykładowo z dużą przewagą. Wieża F siedem jeszcze słabszy. Botwinnik miał takie nierówne okresy gry. I jeszcze raz zakombinujmy jak Wasyl Smysłow. A Wasyl, a Smysłow zauważył, że są dziury na białych polach i wyjął żywiciela. Podziękowanie. Wzięcie piona to już rozpacz. Szaszek. No bić nie można. Bić nie można. Ciekawe dlaczego. Nie można się zasłonić wieżą, bo leci koń. A po zasłonie hetmanem czy coś widzimy? Nic nie widzimy. Nic nie widzimy. O! Popatrzymy sobie w samotni, ale widzą Państwo, że jak cafniemy, to może się okazać, że hetman jest niebroniony. Proszę bardzo, ile osób już krzyczało, że zrobiłem błąd? Proszę, ci, którzy widzieli, stawiają łapkę w górę. Wieża D osiem, wieża E osiem, hetman F trzy, tu chcę przyjść, hetman C cztery, wieża na siódemkę i Botwinnik podziękował. A co miał biedny zrobić? Jak ma bronić tego punktu? Jak ma bronić punktu? Szachów nie ma. Ma ruchy, ma w pionach porówno, słabe, zdwojone piony. Zdumiewająco. A zaczęło się tak niewinnie.
Tu super pozycja transformatowa A cztery, no żeby nie było B pięć. Posunięcie E pięć ryzykowne. No po pierwsze zamyka gońca własnego, po drugie robi dziurę na D pięć i na białych polach też. A to dodatkowo puszcza białe pola, to tak się wydaje. Ofiara piona bardzo ryzykowna. Prawdopodobnie Botwinnik nie widział tu ruchu wieża B sześć. No, oddaje czarne pola. <clears throat> I tu genialnym ruchem za chwilę o tym wyjmuje białopolaka. Wieża jest przeciążona. Wieża jest przeciążona. Obroni tu i tu. Cios między oczy i kolejny wtrącony ruch. Tu można pokazać dla młodszych widzów. A teraz jest tragedia. Siódma linia, absolutne panowanie na siódmej linii. Złomotał go w prawdziwej miniaturze. Dziękuję.